Ach, kolejny dzień, kolejna porażka.
<sighs> Znam to uczucie.
Czarny kot? Wyglądasz mi na rozbitego. Co cię tak trapi?
Problemy z dziewczyną.
<laughs>
Co w tym śmiesznego? Pasujemy do siebie. Ona po prostu tego nie widzi.
Ja bym nie wstrzymywała oddechu, jakbym była z tobą.
O.
Nie każdy rozumie sens twojego flirtu w taki sposób jak ty. Serio.
Ale ja flirtuję tylko z nią.
Co? Serio?
Wyjdę na swego rodzaju jokera, ale moje uczucia do niej są prawdziwe. Ona jest tą jedyną. Ona jest niezwykła.
Widać, oboje cierpimy na nieodwzajemnioną miłość. Masz.
Dla mnie? I kto tu teraz flirtuje?
Zrobiłam je dla chłopaka, którego kocham, nie dla ciebie. Starałam się mu je dać przez cały dzień. Ale teraz jest już w domu. Straciłam szansę.
Więc dajesz mi jego prezent walentynkowy?
Ta, przynajmniej kogoś uszczęśliwię. Mój tata prowadzi cukiernię. Szybko podłapałam co i jak, kiedy mu pomagałam.
<gasps> Ty je zrobiłaś? Są naprawdę dobre!
Tak, dzięki.
Chciałbym, by moja pani zrobiła takie pyszności dla mnie.
Jak udowodnisz, że nie flirtujesz z każdą, myślę, że byłaby w stanie.